Siemanko widzowie, w dzisiejszym naszym pierwszym, nie, pierwszym? No, pierwszym, znaczy drugim już z Tuning Club odcinku jesteśmy. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie są gumy. To tak, wjeżdżacie tam na boisko, jak jesteście na spawnie. Na, na boisku wjeżdżacie tu i tu macie gumę. Tutaj zbieramy gumę turbo. Za, za gumy turbo można zdobyć samochód. I to bardzo fajny. Ja taki samochód właśnie posiadałem, ale te gumy zbieram, bo, bo, bo zbieram. Nie wiem, po co je zbieram. Niepotrzebne są w sumie ten samochód. Jak sobie go ulepszycie, no to wiadomo, będzie tam dobry, nie? Ale ja nie chcę go kupować, ale ci, co chcą, to ten odcinek właśnie jest dla nich. No i tutaj sobie wbierz-, jedziecie na prawy koniec mapy. Tutaj na tym końcu mapy macie tak. Tu macie gumę i te gumy tak wyglądają. Mam tu podlecę dronem. No w ogóle zrobiłem sobie ładnego tego Fordzika, tak ulepszyłem trochę. Ale, ale tutaj macie tą... Czemu jej nie widać? Co jest? Czemu jej nie widać na, na tym? Co jest? Czemu nie widać tej gumy? Halo? No nie widać jej, nie wiem czemu usunęli to. Ale dobra. I no i, i my widzowie, tutaj mamy tą gumę, nie? I tutaj musimy mieć podwyższone zawieszenie. Niestety tej gumy nie zdobędziemy, bo nie mam tego kupionego za sto, dopiero można to kupić zawieszenie, więc w sumie szłoby tu wjechać. Patrzcie, tak, ja to zawsze robiłem. A to jak miałem inne auto, wiecie. A to bez sensu się tak męczyć, wiecie. To nie ma sensu. To nic nie da. Patrzcie, bo jak tu wjedziecie, to was to wybija trochę. I tu można wjechać na to przez to. Jak ja tu wjadę, to wam pokażę. Nie udało mi się tam wjechać, ale patrz, tutaj jest guma. Kolejna guma jest tutaj. Tutaj. Tutaj jest ta guma. Ja mam zebraną niestety, ale dobra. Mogę wam pokazać, jak ją zdobyć. Zdobywa się ją tak. Czekajcie, drifta zrobię. Zdobywa się ją tak, wjeżdżasz tutaj. Jak sobie wjedziesz tu, możesz zrobić drifta, tak jak ja, hehe. Śmieszki, heheszki, ale dobra. I tutaj sobie wjeżdżasz. Pyk, turbo.
Pyk. Tu. Tu. I tutaj sobie zakręcacie. I tutaj ma, wjeżdżacie do tej dziury. I mi się udało za pierwszym razem. Zarazem i pyk. Zbieracie. Drifta robicie. Pyk, pyk. Wyjeżdżacie. I proszę bardzo, guma jedna, y, już w sumie trzy zdobyte gumy. I teraz jak zdobyć jeszcze te kolejne dwie gumy? No a właśnie, znaczy trzy gumy. Nagrywam. I sobie tutaj robicie drifta. Pyk. Wjeżdżacie. Pyk. I tutaj jest guma. Teraz tutaj jest trudno zjechać, zawsze mi się tu nie udaje. Ale, ale dobra. Ale to już kij. Jak zjadę, to wam pokażę. No i zjechałem. Teraz sobie jeszcze raz tu wjeżdżacie, ale uwaga, nie w to samo miejsce, tylko jedziecie prosto. O, pyk, prosto jedziecie. I tutaj sobie skręcacie, pyk, pyk. Jedziecie. I tutaj znów driftujecie. O kurde, udało mi się. No, nieźle. Nieźle mi się udało, nie? Jeszcze się zablokowałem. Co wy mówicie, że stąd nie wyjadę teraz? O, zrespiło mnie. Tutaj jedziecie. Tutaj stajecie. No i to się urywa. Jak to się urwie, to tutaj z tyłu macie gumę. Dokładnie to w tym miejscu. No, tutaj macie gumę, zbierzecie ją, wyjeżdżacie. No to jak wyjedziecie, to później jedziecie, patrzcie. No właśnie. Później sobie możecie podriftować. I jedziecie tu. Tak.
Tutaj skręcacie. I tutaj trzeba wyskoczyć. Patrzcie, czekajcie. Nie wiem, czy mi się to uda. Trzeba mieć tu dobry silnik. Ale tutaj jest guma. Tu. Trzeba wskoczyć tu. Jak tu wskoczycie, tu się bardzo dużo ludzi męczy. Tutaj macie gumę. Tu, w tym miejscu. Macie gumę. Yy, no i co? W zasadzie to tyle w dzisiejszym odcinku. Pokazałem wam, gdzie są gumy. No i w sumie to jeszcze sobie porobimy trochę wyścigów. Pokażę wam też, jak tu się najlepiej zdobywa. Zdobywa dużo, dużo hajsu, nie? Bierzecie tutaj sobie ten wyścig. To jest taki dobry dla początkowych, no tak, nie za bardzo, ale można powiedzieć, że dobre. Jedziecie, pyk, jedziecie i tutaj dostajecie za to hajs, pyk. Zbieracie wszystkie turbo, najlepiej to robić samemu na, na jakiejś mapce, a nie z kimś, bo wtedy wam zabierają turbo, nie? I tutaj zbieracie, macie, ma, możecie tak robić w kółko i za co dostajecie pełno hajsiwa. I jeszcze po drodze tutaj jedziecie szybko, najlepiej najszybciej jak idzie. Dajcie turbo, klikacie i tutaj jest radar i on wam i jeszcze też dostajecie dodatkowe yy, tysiąc. I znowu jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Już ma, patrzcie, dwa tysiące dostaliśmy już. I tutaj kiedyś zdobyłem tysiąc. Nie, ile? Nie pamiętam już. Ale ileś tam zdobyliśmy. No i patrzcie, jeszcze raz. Maksymalnie. Może wam się silnik trochę przegrzać, ale to nieważne. Trochę się tam przegrzeje i się nic nie stanie. I pyk. Jedziecie maksymalną prędkością. Pyk. Pyk. Maksymalna prędkość. Skręcacie, bierzecie. I tutaj już dostaliśmy więcej, bo już za siedemnaście dostajecie tyle, a za szesnaście dostajecie tyle, nie? I tutaj kolejny raz lecicie. Drifta można zrobić. Trochę się tam turbo uleczy. No nie wzięliśmy. No ale zaś za pięćdziesiąt jeden minut. O, silnik się przegrzał. Teraz niech sobie silniczek trochę odpocznie. Bo, on, bo tutaj się też silniki zagrzewają, jakby ktoś nie wiedział. Czekajcie, sobie zrobię miniatureczkę ładną. Yy, tu. Kurde, zapomniałem, że to nie tu.
Miniatureczka. Miniatureczka. No i jak już silnik ochłodł, to jedziecie na maksymalnej prędkości. Też tak można robić, że tak jeździcie w kółko, a to się nie opyla, bo trzeba minutę odczekać, aż się te radary odczytują, nie? I pyk! Widzicie, zdobywacie jeden tysiąc. Jedziecie znów. Maksymalna prędkość. Pyk. Wkręcacie. Jedziecie. Jedziecie na maksymalnej prędkości. Pyk. I zdobywacie kolejne dziesięć koła. I na końcu drifcik. Też za to dostajecie hajs. Opyla się, opyla. Wręcz bardzo się opyla. No i co? I w zasadzie to tyle. No więc patrzcie, pięć koła zdobyte. Wychodzicie. Yy, reklama. No i patrzcie, widzowie, tutaj zdobywacie to. Dostajecie kluczyk i tutaj zdobywacie jeden poziom za to, że przejechaliście to, nie? I to jest mega dobre, bo później zdobywacie i patrzcie, jedenaście koła. Ile mieliśmy? trzy. No to patrzcie, jedenaście koła. Opyla się? Oczywiście, że się opyla. No i mogę wam jeszcze powiedzieć na sam koniec, co na co zbieramy. Zbieramy tak, mamy na razie Forda, to po Fordzie zbieramy tak, na to. Można sobie na to pozbierać, ale najlepsze jest to, że tutaj zdobywacie, tutaj z tego zdobywacie tak, Sky'a i jeszcze zdobywacie jakiegoś tam starego z dwa tysiące siedemset siedemdziesiątego siódmego, dwa tysiące siedemnasty siedemdziesiąty siódmy. Też tu jest takie autko. Możecie sobie kręcić kółeczkiem, ja już zakręciłem dzisiaj. No i co? No i tyle w zasadzie, więc bye! Zostawicie subka, lajka i zajrzyjcie do komentarzy. Bye!